Hej, witajcie na kanale AdaśPlus. Dzisiaj Wam pokażę UNO. To jest gra karciana. Występują tam karty z liczbami od zera do dziewięciu i znajdują też się karty funkcyjne. Tak wyglądają karty. Zaraz będzie, zaraz będę opowiadał, jakie, jakie mają funkcje. O, kar- o kartach i o grze. Tu jest instrukcja. Będziemy też grać. I tu jest stos. Na początku Wam pokażę rodzaje kart. Taka karta stopu to jest zielona karta stop. Są cztery kolory. Niebieski, zielony, czerwony i żółty. Mam, mam też, mogę blisko niebieskiego stopa. I na tym polega stop. To jest karta funkcyjna. I jak na przykład jak wyłożysz na talerz kartę stop, to masz drugi ruch. A w trzech grach to jest inaczej, że na przykład jak mama ma, ma potem ruch, a potem tata, to mama nie ma ruchu, tylko tata, potem ja, a potem już wraca wszystko do normy, że mama i tak dalej. Nie zawsze możesz złożyć, wszystko zobaczycie podczas gry. To jest karta plus dwa, że gracz pobiera dwie karty. I to jest źle, bo dąży się, żeby, żeby pozbyć się kart. Kolejna karta funkcyjna, którą Wam pokażę. O, tu mam jeszcze jednego zielonego stopa. Tu mam plus dwa w kolorze zielonym. To sobie to odłożymy, żeby nam nie przeszkadzało, to zrobimy tak, to tak. I kolejną kartą, którą Wam pokażę, to jest karta zmiany koloru. Że na przykład jak nie masz karty tego koloru i masz tą kartę, to możesz ją wyłożyć i zmienić kolor na dowolny jaki chcesz, ale potem musisz od razu dołożyć ten sam kolor. Jedną kartę.
To, co teraz Wam pokażę, to jest karta plus cztery. Położę ją tu. Teraz to jest karta funkcyjna. Na czym polega? Że gracz, który jest po tobie, pobiera cztery karty, a ty e, zmieniasz kolor na dowolny jaki chcesz, a potem musisz kartę z tego koloru dołożyć tak samo jak tu. Teraz wam pokażę dosyć ciekawą kartę, podobną do stopu. To sobie zabierzemy inny kolor, żeby zrobić miejsce. To jest karta zmiany kolejki. W dwóch osobach, a ta gra jest od dwóch do dziesięciu osób. Ona działa tak przy dwóch osobach, że ty masz swój ruch i pomijasz kolejnego gracza ruch i masz znowu ruch. A w trzech działa tak samo jak opowiadałam w stopach, oczywiście może być też sześć. Tu mamy czerwonego stopa, też odłożę na bok, żeby było miejsce. Tu mam czerwonego stopa, żółtego stopa, plus cztery, plus dwa czerwone, plus cztery jest tylko jeden kolor, można powiedzieć, taki tylko co wam pokazywałam. I tyle. W kolejnym odcinku z tatą. A, i są karty na przykład cztery, tak jak mówiłem, od zera do dziewięciu. To będę wam pokazywał D O S, a w D O S jest od jeden do dziesięciu. I każdy gracz bierze na początku po siedem kart. Jest też losowanie, kto rozkłada karty, bo ktoś musi. Zaciągniesz. Tata ma kartę z numerem cztery, a ja mam kartę z numerem sześć, to ja będę rozkładał. A ja jeszcze karty, jakie zaczynają, na przykład plus cztery, że jak ja bym zaczynał, to ja pobieram cztery karty, stop, że e, gracz inny zaczyna zmiana kierunku, to samo co stopem opowiadałem, e, plus dwa, jak gracz zaczyna w plus dwie karty bierze i tu, tu chyba można jeszcze dowolny kolor zmienić. A, że, chyba że przeciwny gracz bierze cztery, a ty zmieniasz dowolny kolor, już nie pamiętam. A tu w tym e, po prostu wybierasz, jaki kolor zaczyna i kładziesz kartę.
I tyle. W kolejnym odcinku zagramy sobie w tatą w dos, pa, pa. Znaczy